Witam Cię serdecznie na moim kanale. Mam na imię Anastazja i dzisiaj poprowadzę Cię ścieżką oczyszczenia i aktywacji wewnętrznego światła. Więc jeśli czujesz, że to jest to, czego akurat teraz potrzebujesz, to zapraszam Cię serdecznie. Usiądź lub połóż się wygodnie. Najlepiej się położyć, ale jeśli wiesz, że możesz zasnąć, to oczywiście lepiej na siedząco. Najlepiej się położyć na podłodze. I zaczynamy. Zamknij oczy i poczuj swoje ciało tu i teraz. Weź głęboki, świadomy wdech i powolny, rozluźniający wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. Z każdym oddechem czujesz, jak opada napięcie. Twoje ciało mówi: dziękuję, jestem gotowe na uzdrowienie. Skieruj swoją uwagę na czubek głowy. Rozluźnij skórę głowy, czoło, brwi. Rozluźnij oczy, policzki, szczękę. Zejdź świadomością w dół do szyi, ramion.
Poczuj, jak spływa z Ciebie ciężar dnia. Z ramion, dłoni, palców. Wszystko odpływa. Oddychaj głęboko. Z każdym wydechem rozluźnia się Twoja klatka piersiowa. Serce bije spokojnie. Rozluźnia się brzuch, dolne plecy, biodra. Twoja energia zaczyna płynąć swobodnie. Teraz nogi, uda, kolana, łydki, stopy. Całe Twoje ciało jest ugruntowane, zrelaksowane, przygotowane. Czujesz, że stajesz się pustym naczyniem, gotowym przyjąć światło, żywioły i nowe kody energetyczne. Z tego miejsca rozpoczniemy oczyszczenie przez żywioły, ziemię, wodę, ogień, powietrze i eter. Każdy z nich przybędzie do Ciebie, aby oczyścić Twoje pole i pomóc Ci rozświetlić Twoje wewnętrzne światło. Pozwól sobie wejść głębiej. Jesteś w stanie to zrobić. Pozostań w łagodnym spokoju. Oddychaj. Z tej cichej przestrzeni zaproś do siebie pierwszy żywioł, żywioł ziemi.
Poczuj, jak pod Twoim ciałem pojawia się pulsująca, głęboka energia Matki Ziemi. Stoisz boso na jej powierzchni i czujesz jej wibrację, która otula Cię ciepłem. Ziemia przyjmuje wszystko, co ciężkie, wszystko, co już Ci nie służy. Oddychaj do kontaktu z tą energią. Czuj, jak Twoje ciało oczyszcza się z lęku, napięcia, nadmiaru. Ziemia przemienia to w czystą, spokojną obecność. Powiedz w sercu: dziękuję, Ziemio, przyjmuję Twoją siłę. Następnie zaproś do siebie żywioł wody. Z wnętrza ziemi wypływa strumień krystalicznej, czystej wody. Woda otacza Cię delikatnie, spływa po Twoim ciele energetycznym. Zmywa smutek, stary ból, emocje, które chcesz puścić. Nie musisz ich analizować. Pozwól, by spłynęły jak deszcz po liściu. Oddychaj i czuj, jak stajesz się czystsza, bardziej przejrzysta, lekka. Powiedz w sercu: dziękuję, wodo. Oczyszczam się i płynę dalej. Następnie zaproś do siebie żywioł ognia.
Ogień przed Tobą pojawia się, ten święty płomień. To ogień transformacji. Nie parzy, jest ciepły, złocisty, uzdrawiający. Płomień tańczy wokół Ciebie, a jego iskry wchodzą do Twojego wnętrza. Spalają stare schematy, ograniczenia, blokady. Ogień otwiera Twoje serce i aktywuje pamięć Twojej duszy. Oddychaj głęboko. Powiedz w sercu: dziękuję ogniu. Przypominam sobie, kim jestem. Dalej zaproś do siebie żywioł powietrza. Teraz przychodzi wiatr, żywioł oddechu, wolności i ducha. Delikatny podmuch unosi Twoje pole energetyczne wyżej. Czujesz świeżość, lekkość. Powietrze wypełnia Twoje płuca i całe ciało światłem życia. Z każdym wdechem czujesz się wolna, otwarta, pełna możliwości. Powiedz w sercu: dziękuję powietrze. Wybieram przestrzeń i lekkość.
Na końcu przychodzi eter, żywioł światła, przestrzeni, duchowego połączenia. Cała przestrzeń wokół ciebie zaczyna pulsować złotym blaskiem. Z wnętrza twojego serca wyłania się światło. Twoje własne, wieczne, czyste światło duszy. To nie jest coś z zewnątrz, to ty. Twoja pamięć, Twoja mądrość, Twoja miłość. Pozwól temu światłu rozbłysnąć. Niech wypełni całe Twoje ciało, aurę, pomieszczenie i dalej. Powiedz w sercu: ja jestem światłem, ja jestem sobą, moje światło prowadzi mnie. Zostań przez chwilę w bezruchu. Czuj, jak twój oddech staje się cichszy, delikatniejszy, jakby cała przestrzeń zatrzymała się w oczekiwaniu. Teraz spójrz do środka. Nie w górę, nie w dół, ale do wewnątrz. Tam, gdzie nie ma już żadnego światła z zewnątrz. Tam, gdzie zostajesz tylko ty i ciemność.
Ale to nie jest mrok, który rani. To pierwotna czerń, ciepła, kojąca, spokojna jak łono matki. To miejsce, z którego wszystko się zaczyna. Miejsce, w którym nie trzeba się już niczego bać. Oddychaj do tej ciemności. Pozwól sobie ją poczuć. To tutaj ukrywało się Twoje światło. Nie po to, by się schować, ale po to, by dojrzeć. I teraz ono się budzi. Nie jako błysk, ale jako obecność. Nie jako coś zewnętrznego, ale jako ty sama. Nie masz wewnętrznego światła. Ty jesteś światłem. Światłem, które rozpoznaje siebie w ciemności. Powiedz w sercu: nie odrzucam ciemności. W niej się narodziłam, w niej pamiętam, w niej jestem prawdziwa. Jestem światłem, które nie boi się ciemności. Jestem światłem, które zna drogę. Poczuj teraz, jak z głębi ziemi wznosi się energia. Gęsta, bogata, karmiąca.
To energia życia, korzeni, przetrwania i mądrości pradawnych. Wznosi się w górę przez Twoje ciało, przez stopy, nogi, brzuch, aż dociera do Twojej klatki piersiowej, czakry serca. W tym samym czasie z góry, z samego źródła, z niepoznawalnego spływa do Ciebie czysta energia Stwórcy. Miłość absolutna, bez formy, bez czasu. Wchodzi przez czubek głowy i również płynie do serca. I tam, w Twoim sercu, te dwie energie się spotykają. Ziemia i niebo. Ciało i duch. Czerń i światło. Spotykają się w Tobie i tworzą nowe światło. Twoje światło. Czujesz, jak z centrum Twojego serca rozchodzi się pulsujące, organiczne światło. Takie, jak Ty jesteś. Zobacz kolor tego światła. Poczuj tą energię.
Ale wcale nie musisz go definiować. Wystarczy, że w nim jesteś. Oddychaj do serca. Jesteś mostem. Jesteś światłem przebudzonym w mroku. Jesteś pełnią. Pozostań jeszcze chwilę w tym stanie, czując swoją pełnię. Jeśli chcesz, możesz położyć dłonie na sercu i ugruntować energię. Oddychaj spokojnie. Gdy będziesz gotowa, porusz palcami. Weź głęboki wdech i wróć do tu i teraz, odświeżona, połączona, wzmocniona. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli nadal tego nie zrobiłaś. Jeśli chcesz odwdzięczyć, to możesz zaprosić mnie na kawusię.
Link znajdziesz pod tym filmem lub w opisie mojego kanału.
Pozdrawiam Cię z całego serca i tulę z miłością.